Dobrze? Dobrze. Widzowie, dziś nagrywamy kolejny odcinek z Minecrafta. Mamy zamiar dziś wykonać parkour Swarm. Akurat drużyny w ogóle nic nie robią, bo się boją. Każdej z drużyn. Dobra, to już skupimy się bardziej na mocnej ścieżce. Miałam już trudny zakład. Był jeden mój fałszywy ruch. Ale musiałem się trudno postarać, żeby zrobić ten parkour. Okej, robimy... O nie, te kaktusy już niektóre są już lepsze. Trzeba niestety poświecić. Okej, znów, hop, hop. Teraz tak. Jo, płynąc. Ten kaktus mi rozwali za niedługo zbroję. Już mi się rozwala, więc nie trzeba iść uważnie na tej na serio kaktus, bo kaktusy mi rozwaliły całą zbroję. Ej, to nie jest mój kot. Ała. No to jest mój kot. Tak. No nie może tak się za mną teleportować. Tak, to jest mój kot. Ła. Trzeba go zaprowadzić na górę, by wyszedł z mojego miejsca, bo się przeteleportował. Ja. Nie możesz. Mądrym kotem. No co się tak zastopowałeś? Ty głupi kocie. No. No. No serio? Teraz szybko. Waj do mnie. Wejdź tu.
Do środka miejsca. Wejdź tutaj. I siad. Dziękuję. I robimy tak. I nic już się nam nie stanie. Hop, hop. No i to było okropne. Teraz musimy na serio uważać na moją zbroję. Jak miałem uważać na moją zbroję, ale musiałem ulepszyć moją wioskę. Nie wiedziałem, co z nią zrobić, więc musiałem ją zamurować. Okej. Musiałem, po prostu zamurowałem trochę wioskę, ale musiałem zdobyć drewno, bo byłem praktycznie bez drewna. Musiałem na serio zdobyć drewno. Ale drewno było mi w jednym z potrzebniejszych miejsc. Ale nie wiedziałem, gdzie iść do tej pory. Dobra, ale musimy zabezpieczyć teraz wioskę na tego, czy... Musimy sobie trochę zdobyć patyków. Dobrze, posadź to i daj. Tak, mam jeden patyk. Szkoda, że nie jest wersja, co jest automatyczny ten. A jesteśmy w ogóle w grze na hardcore modzie. Dobra, hop. Chcę ci dać rybkę. Spokojnie. Hop, hop, hop. I coś ci dam. Leci sobie tutaj. No. Koszmarne to jest. No. No jeśli przez ciebie uderzy. Pedale. Ty. Czyli stąd wykorzystać. Kotkek. Tutaj kici, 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 mizi, mizi. Ja pierdzielę, te koty są głupie. Po prostu głupie. No. Pokażę ja ci rybę, ty gorary.
Hop, sobie tu się. Jeszcze. Jeszcze obok mojego kota. Jakbym walnął mojego kota i bym go zabił, to ja bym cię zabił i urwał ci w łeb zombiakowi. Bobiakowi. Przepraszam. I teraz tutaj, tutaj i tutaj jest zdjęcie. I nie widzicie. Ale teraz jest już zombiaków. Ja nie pamiętam, gdzie tam głowę wstawiałam. Ten musi duże gały mieć. To nie fair, że te kotki tam tak w jednym leżą. A gdzie wasza mała? Gdzie mały? Mały nie do was nie uciekł wam czasami mały? No, kiap. Lata. Zostawiliście małego kotka samego. Hop, hop, hop. Nie, jeżeli ten żółw pójdzie na swoje pole, bo jest zbyt wielki. Aha, tu jest ten mały, to za chwilę go pomogę. Hop, hop, chodź malutki, chodź mały. Mały. Tylko się nie utop. Mówię coś. Nie, nie utop się. Mały, tutaj. Tutaj malutki. Tutaj mały. I dobrze. Hop. No żółw już. No. Panu cię? Jeszcze drugi raz już nie powtórzę. Kiedyś wyszedł z mojego głupiego miejsca. Koty tak, the boys swoim pin. No, co oni odwalają? Hop i hop. Teraz nie strzelajcie. No. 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 I bo ten szkielet oszalał.
To moich wiernych kotków za. Giereci głupia, a ten żółw na serio już przeszkadza. On tylko jedno miejsce uwielbia. Mój dom. Ty stoisz w tylko jednym miejscu przy. Ja bym ciebie... Co? No co się dzieje z tym głupim żółwiem? Tak jeszcze... No tak, chcesz się zabić. Nie możesz wyjść. Co ty? Ja bym cię błagał. Zużyłem na ciebie bloki. Gonić moich kotków. Ale ja nie lubię ciebie nie tak. Bo jesteś zbyt duży, urosłeś na jakiegoś giganta, a ty stąd nie wychodzisz, bo ty się oswoiłeś w takim głupim miejscu. Moje koty mają mieć... Koty miały mieć coś fajnego. Kotki, próbuję na was najlepiej. No, następnego dnia, jeżeli z kotkami chciałam zrobić dobrze kotkom. Kotki na mnie są najważniejsze w moim domu, więc chciałam im dać dużo dywanów, więc musiałam szukać domków z dywanami. Nie było łatwo, bo dużo domków nie miało dywanu, a mało miało. Ale najbardziej w tej wiosce są dywany. Tylko jedno w głowie mam. Ale rzeczy są tam, gdzie są. Tak, właśnie takie domki mi są potrzebne. Z dywanami samymi. Okej. Jest kolejny. 6 do 6, 11, 12.
Dun, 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 dun. La, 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 la. La, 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 la. Muszę napełnić zapas wody. Jest zbyt gorąco w tym. Jesteśmy na pustyni. Muszę napełnić zapas wodą. O. Patrzcie, jaki trudny challenge mam tutaj uniknąć spadania. Okej. Dobra, ten kilof jest mocny, więc muszę unikać spadania na tym. Okej. Dobra. Szybko, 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 szybko. To mnie rozwali. Okej, na piasku jestem bezpieczny, ale właśnie na takim... Dobrze. Hop, koteczki. Macie, koteczki, rację. Będziecie mieli ładną dekorację. Hop, hop. Koteczki. To wasze na razie miejsce. Jedno łóżko dam wam. Gdy mieli chociaż tutaj łóżeczko, kiedy po prostu sobie mieć to łóżko. Kolejną na was mam rzecz, dekorację. Która będzie stała w waszym miejscu. Dekoracja w waszym miejscu. Będzie dało się. Nie. Ale hop, hop i hop, i hop. Będziecie mieli dwie dekoracje, tylko w co tych dekoracjach taka to może być? Ja mam ten... Tak! Fajnie, to dam im kotkom. Dam kotkom w nocy. Jeżeli będziecie mieli noc, to tutaj położę. Jeżeli będzie wam padać, to za chwilę to zrobię. Okay, let's get on. Dun, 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 dun. Dun, dun.
Co? W sumie czemu nie? Tu, tu, du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Dum, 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 dum. No nie, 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 nie. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Dum, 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 st, d, d, d. D, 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 d. No, już coś. Ojej. Kurwa. I teraz tak, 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 tak. Może w końcu urodzicie kolejne dzieci. Hop, hop. A ty, ty. Mamy dzieci. Dwójka. Rico, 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 rico. Dzisiaj miałem mieć ponad 12 kotów. Dzisiaj miałem challenge, aby zrobić bardzo dużo kotów. Tu, ale musiałem to zrobić. Może to nie byłoby łatwe. Aszko, bryko. Ale miałem bardzo dużo kotów. Ale musiałem je rozmnażać.
Teraz hop. Gdzie tu jest ten pomarańczowy? Halo? Gdzie pomarańczowy kot? On uciekł? Niemożliwe. To są same białe, ale gdzie pomarańczowy? Pomarańczowy gdzieś zniknął. Zaraz, kotki, wracam. To jest pomarańczowy, na serio tutaj jesteś, pomarańczowy? Ale jak ty tu weszłeś? Poręcz! Tutaj każdy przybędzie i pup, pup, ze pup. Się razem małego, znów małego białego? Czemu tutaj jest więcej białych, a jeden pomarańczowy? Czyli serio? Wy tutaj kiedyś chcecie mieszkać w tym dziurze? No, muszę was przyprowadzić. Hop, hop. Z tym. Szybko, całujcie. Okej, kolejny. Hop. Nie, jeszcze nie mogę. Dobra, daję ci. I wam. Nie ma, czy wy w ogóle nie stajecie. Okej, za tym. Tak. Wy całujcie w końcu pomarańczowego. No co jest? Ty. Hop, hop, hop. Hop. Dobra, lecimy jeszcze.
Hop, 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 hop. Teraz wszystkich zaprowadzam w jedno miejsce. Armia białych na razie mam. Hop, hop. Dziob, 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 dziob. Dziob, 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 dziob. Dziob. Dobra, tutaj będzie tak. Na razie mi brakują trzy koty na serio. O! Tak. Wszystkie chodźcie tutaj. O, ten mały jeszcze nie przyszedł. Idzie. Hop, hop, hop. Jop. Teraz szybko robimy tak, tak, tak. Prowadzimy tego malutkiego i... Z A A Z N A I O N I. Z N A I O N I I I I.